W pięknym, nadmorskim i tętniącym życiem mieście we Włoszech mieszkała Izabela, 30-letnia blondynka o delikatnej twarzy, bardzo ładna, która żywiła głęboką i skrywaną miłość do swojego przyjaciela z dzieciństwa. Marcelo był 32-letnim mężczyzną o atletycznej, przystojnej i atrakcyjnej sylwetce. Był zdeterminowany i bardzo przyjacielski, ale nigdy nie zauważył uczuć Isabeli. Byli sobie powiernikami już od czasów nastoletnich, kiedy poznali się w liceum i zostali najlepszymi przyjaciółmi. Dorastali i pracowali razem w firmie odzieżowej ojca Marcela. Izabele i Marcelo dzielili się sekretami i marzeniami, budując przez lata niezachwianą przyjaźń. Podczas jednej z intymnych rozmów między przyjaciółmi Marcelo opowiedział Isabeli o swoim wirtualnym związku z kobietą o imieniu Elis, która mieszkała w odległym mieście. Spotykali się wirtualnie przez 6 miesięcy, a Marcelo się zakochał. Marcelo wyznał Izabeli, że postanowił poprosić swoją dziewczynę o rękę. Pokazał jej pierścionek obietnicowy, który kupił i powiedział Izabeli, że przyjedzie w tym samym tygodniu, aby się jej oświadczyć. Po usłyszeniu tych wieści Izabela była zszokowana i zabrakło jej słów, a jej serce rozpadło się na kawałki. Po kilku minutach opanowała się i powiedziała Marcelo, że musi wyjść, aby rozwiązać pewne zaległe sprawy. Pożegnała się i odeszła płacząc. Po powrocie do domu Izabele, pogrążona w myślach, postanowiła działać i wyznać Marcelowi swoje skrywane uczucia miłości. Zdeterminowana, by nie przegapić okazji wyznania miłości, Izabele postanowiła udać się do miasta, gdzie Marcelo miał złożyć jej oświadczyny. Wynajął pokój hotelowy i poszedł do eleganckiej restauracji, w której Marcelo planował oświadczyć się Elis. Izabele, gdy dotarła do restauracji, zobaczyła przez okno scenę, której się obawiała. Marcelo na kolanach, proszący swoją dziewczynę o rękę. Izabele była załamana tą sceną. Alicja była piękną brunetką o czarnych włosach i rzeźbionym ciele. Zdawała się być zadowolona z tej prośby. Izabele wróciła do hotelu, zdecydowana, że następnego dnia wróci do domu. Zanim opuściła miasto, Izabele postanowiła wyjść na spacer poza hotel, aby oczyścić umysł. Wychodząc z pokoju, zobaczył dziewczynę Marcela wychodzącą z innego pokoju i całującą nieznanego mężczyznę. Zszokowana Izabele skonfrontowała się z Alicją i zapytała: dlaczego zdradziłaś Marcela? Alicja kpiła i zapytała Izabelę: kim ty jesteś? A co cię to obchodzi? Izabele powiedziała do Alicji: jesteś bezwstydną zdrajczynią, Marcelo jest dobrym człowiekiem i jest w tobie zakochany, nie zasłużył na to.
Izabela ostrzegła Alicję, że powie Marcelowi o wszystkim. Oprócz tego, że kpiła, Alicja była też przebiegła. Podczas gdy Izabela patrzyła jej w oczy i się kłóciła, Alicja ukradkiem zgięła swój pierścionek i bez jej wiedzy włożyła go do torby Izabeli. Izabela poszła spotkać się z Marcelo w drugim hotelu, w którym się zatrzymał, i opowiedziała mu, co zobaczyła. Wtedy przybyła zdrajczyni Alicja, która wszystkiemu zaprzeczyła i oskarżyła Izabelę o kradzież jej pierścienia. Marcelo, oszukany, uwierzył swojej dziewczynie i rozczarował się Izabelą. Izabelę ze złamanym sercem, zanim odeszła, powiedziała do Marcela: znasz mnie od tylu lat, znasz moją naturę i wolałeś wierzyć w nieznaną kobietę, którą myślisz, że znasz od 6 miesięcy. Będziesz gorzko żałować, że we mnie nie wierzyłeś. Izabela odeszła i zablokowała telefon komórkowy Marcela. Tej nocy Alicja, zdrajczyni, zostawiła swój telefon komórkowy na stole w restauracji, do której poszli na kolację, a sama poszła do łazienki. Telefon komórkowy Alicji był cichy, ale wibrował, gdy na ekranie pojawiła się wiadomość od jej kochanka, ujawniająca całą prawdę. Marcelo podniósł słuchawkę telefonu komórkowego i gdy zobaczył wiadomość od kochanka Alicji, wpadł we wściekłość i poczuł się zraniony. Poczekał, aż Alicja wróci z łazienki i zapytał, dlaczego skłamała i oskarżyła swoją najlepszą przyjaciółkę. Zdrajca przyznał się, a Marcelo opuścił restaurację, nie mówiąc ani słowa. Próbował zadzwonić do Isabeli, aby poprosić o wybaczenie, ale nie mógł. Następnego dnia Marcelo wrócił do swojego miasta i postanowił zrobić coś niezwykłego. Wiedząc, że Izabela była regularną widzką programu telewizyjnego, poszedł do studia i zapłacił za występ na żywo w telewizji krajowej. Marcelo złożył emocjonalne oświadczenie, prosząc o wybaczenie, pozostawiając Isabelę wzruszoną. Na zakończenie oświadczenia Marcelo powiedział: będę czekał na ciebie o 19:00 w naszym sekretnym miejscu poufności. Izabela, wciąż ze łzami w oczach, postanowiła pójść na plac niedaleko brzegu, gdzie zawsze spotykały się, aby wymienić się zwierzeniami. Marcelo był tam, niespokojny i pełen nadziei. Kiedy Izabela przybyła, przyjęła prośbę o przebaczenie i wyznała swoją miłość. Marcelo, który już wcześniej przyjaźnił się z Isabelą i uważał ją za piękną, był zszokowany i zapytał: chcesz się ze mną umówić? Izabela powiedziała tak i pocałowali się, rozpoczynając w ten sposób nową historię, prawdziwą historię miłosną. Minął czas i Marcelo i Izabelę, po 3 miesiącach znajomości, postanowili się pobrać, ponieważ od czasów nastoletnich spędzali ze sobą dużo czasu jako przyjaciele i nie chcieli już tracić czasu. Ponieważ oboje zbudowali piękną przyjaźń, Brakowało tylko, aby Marcelo zrozumiał, że będzie kochał Isabelę o wiele bardziej niż przyjaciółkę i odkrył to po rozczarowaniu w miłości. Co weekend spacerowali po plaży i siadali na ławkę na placu, wspominając chwile, które wspólnie przeżyli na przestrzeni lat. Marcelo wyznał, że zawsze podziwiał Isabelę, ale nigdy nie zdawał sobie sprawy, że ją kocha. I powiedziałem do Isabeli, moja miłość, jak ja cię kocham. Wierzę, że kochałem cię, nie rozumiejąc tej miłości, i pozwoliłem się ponieść iluzji przemijającej namiętności, nie zdając sobie sprawy, że kobieta mojego życia zawsze byłaś u mego boku jako mój najlepszy przyjaciel, jaki byłem głupi i nie rozpoznałem twojej miłości do mnie. Myślałam, że kochasz mnie tylko jako przyjaciela i zawsze szanowałam naszą przyjaźń. Marcelo podziękował jej za to, że była tak odważna i wyznała mu miłość, nawet w obliczu bólu i rozczarowania, i za to, że mu wybaczyła. Izabele powiedziała, ważne jest, że rozpoznałeś swój błąd i gorzko go żałowałeś. Jak powiedziałam, jak dobrze było na czas, zanim popełniłeś błąd poślubiając tę kobietę, ale dzięki Adonai, że twoje oczy otworzyły się na zobaczyć, kto tak naprawdę mówi ci prawdę, i nie mogłam się powstrzymać, żeby nie wybaczyć mężczyźnie mojego życia i pocałować jej męża. Mądra rada. Czasami musimy stawić czoła bólowi i rozczarowaniu, aby odkryć prawdziwą miłość, która może być bliżej, niż myślimy. Żałowanie złych wyborów i ścieżek jest niezbędne, aby zacząć od nowa. Przebaczenie tym, którzy doprowadzili nas do płaczu, jest wyzwalające i jeśli jest prawdziwą skruchą, zasługuje na drugą szansę. No cóż, to była dzisiejsza historia. Mam nadzieję, że się podobała. Dziękuję za oglądanie. Zostaw lajka. To zmotywuje mnie do tworzenia kolejnych pięknych historii, takich jak ta. Podziel się nimi ze znajomymi, skomentuj, w którym mieście oglądałeś tę historię od. Do następnego razu w następnym filmie, jeśli Adonai pozwoli. Bądźcie w pokoju.